Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek, ale tym razem o Fortnite ponagrywamy. Pogramy, pooglądacie. I jak mówiłem, to jeszcze ja wam powiem, to ostatnio kupiłem mojemu kolecie skina 3200 V tego. Jacoba skina. Jak jest w sklepie. Ciekawe. Chyba już zniknął, tak tylko tylko. Greedy jest? Nie no, najgorzej. Widziałem tak Greedy już będzie takie siatkę. A cię pojawiło, widzicie ciami. Tak pojawiło się to nie fajnie meka. Halo, cilakowało me! Halo! Fajnie, cilakowało, no my się watować. O! O panie. No nie, czekaj. No, dziękuję. No i czekamy na rundkę. Mecza się łatuje, kiedy mam tego pójdzie, no tam nie ustawionek po prostu, tak mam, no co pojawiłem. Taki słabszy internet. Ta mał, ta mógł, ta nie uczył tylko tego. O, widzicie jak. Tu. O nie, ja tego nienawidzę. No tych ci tak tym atakują, tym się nie da już grać. Jak to mają typci. I to jest łapy i nie łapy, tak powiem. Ciężko to określić. Nie pytajcie, czemu to zawsze jem. O mój upony, ten lód, no tak łatwo jest takie coś. No kurde, nie wychodzi coś. Proszę atakować. Tym się nie tak grać, widzicie czemu. Ci to mają i wykrywają tego. I tak to tacy grać połączę tej będę grał rankingowe, pokazać wam jak gram. Ale nie dziwcie czemu będę grał tak słabo. Ta pompa. A panie, ale tym razem nie robię.
Nie, tak ci... Mogłem cię rociać, no dzisiaj nic nie grałem prawie. A jest godzina, wiecie jaka? 13:37. What the hell? Pa, lagowało. <laughs> Znaczy wiadomo, Sigma, Sigma, jedziemy Ohio, Sigma, Sigma. Ciekawe tak kto to łączył moich najlepszych kolegów, nie? Ten nie gra od 2 dni, mój ulubiony, ten nie gra od 9 godzin, ten nie gra od 3 dni. To moich się ulubionych kolegów. Tak powiem. I już odpalam rankingowe, czekajcie, co ma tutaj. Nie, ja nie chcę być budowania. O, tutaj jest, ha, ha, ha. Może tym razem mnie przeładuje. Może. No tak to od 2 dni będziecie przeładować do tego. Ja czekałem już dwie godziny ponad. Tam mnie przeładowało, prawie 2 godziny. Tak godzinkę i ileś. I wiecie, co się stało? Po prostu nic. To wyszłem. I to był mój nowy rekord. No minuta, zero, minuta, zero. I tak to było dużo razy. Tak było 90 razy pod rząd. Tak co minutę znów było od zera. I czekamy minutkę, a ja pokażę wam. No, tak powiem, to i czekam 5 minut, nie chcę mieć ładować. To powiem wam, pogramy coś innego. Sorry, widzowie, to nie mogę grać. Co się dzieje, nie wiem co, może zagramy. Zaraz znajdę i wam powiem. Już mnie przeładowało, widzowie. Tak, nie załadowało, sorry, ale już mi będzie czytywało. Widzicie tam tutaj. Tu, tu. I no. Bo znaczy mój ulubiony medalion to jest oczywiście ten, tutaj, ten. Taki tam mać po prostu nieskończonego pykania. I to najlepszy nam na medalion, dlatego no może nieskończono pykać. A jak ja o czym się skoczy, ale jestem nubkiem i kocham pięć budowania grać. No nie, mój. No nie, jak ja poleciałem? No nie. Ja już mogłem skinąć. No jestem takim nubkiem.
Czkara, kurde, ja co wymienić? A cię czyje? Będę to nie czkary, jak to się nazywa? Karapin. Jak mnie pokona, to będzie dziwne, jak mam fula. No to nie fair! To tam mnie spamuje, widzicie jaki kej. Widzicie, co on robi? On cię leci, potem spamuje, ja go kłaca. No nie wiem jak. Halo? Klerko? Ui. Aj, bo nie ma, fajte idiot. I nie mogę jak? Nie wiem czemu pa. Siawcie? Siawcie, nie wiem jak, typ cipa. On nie ma leczenia, ja widziałem jego bronię, jak chcecie to powtórkę, no on się wyjął wszystkie bronie, tam miał 5 broni. Czepak to, co jest się, rękawice, tamto, leczenie, nie, nie miał leczenia, miał pitory i pompę. A 6 śmiercia miał jakoś. To może kilo wyciusił, a miał leczenie, tak? Nie tak. Tak mi się wydawało. Tak, uczyłem tak, klikam starą klawiaturę. Jak oglądawicie mi już stare, to ja usunąłem tamte shorty stare o Fortnite jak grałem. To mogliście te też zobaczyć moją tą klawiaturę, jak grałem jeszcze Filipem, takim playa, a on już tak do końca nie gra i jest taka lipa. No. Czemu to gówno psie? Łaf, łaf, łaf. A, nie mamy Tajona. Nie je. Nie ma? Nie, nie jest. No, cheater. Uff, już mi chciałem dać kinę, tak powiem. A jeszcze ten metal... Gdzie on? No tamten metalion, tam po roku mam. To ten też Juve, no wiecie, koczkacie.
I tak możecie liczkać sobie i nic się nie stanie. Po co masz fokus? Ja najlepiej chciałbym to uczynęli gówno. No teraz ci to krają, a ja sobie to wyłączam w koronki. Aha, ja zapomniałem o tych rękawicach. Nie! Leczonko. No dawajcie mi leczonko. Co ja robiłem? Ja chyba wiem, czy będzie leczonko. No. No i tego meczu chyba nie wygram. Pytacie się, jak to? No proci, tu grają, my jeszcze ci się jakoś lakuje i nikt mnie nie lakuje i na tego. Leciałem. Co tam ty wiecie? Dziękuję. Bananka chętnie ci jem. And top top hey I and so one star anime movies. O ja PTP. Nigdy tej, chyba falata ja nie się tej pompy nie widziałem. Ona jest jeden na milion osób tutaj ci nam pikło. Nie robimy na... Nie pewam takich muci. No mogę czytać prawa, ale to ja cię nie znam. I jeszcze nawet nie ciarapam, to mogę takie jednak śpiewać, no i tak nawet nie ciarapam. Jak ciarapał, to na pewno taki nie śpiewał. Widzowie. O! <laughs> I nie top top. Patrz! Co? Czapiłem. Tego typka czapiłem. Widzicie, jak tam skinął sobie. No się ładowa tak dziwnie.
No, chyba wygrywam jednak. Jak ta pompa jest. Gdzie ty jest, typku? Aha, ty na pewno. Gdzie ty? No, gdzie ty uciekasz? A, chodź tu. Ty masz loła! Nie no, najgorzej. Zana ci i pętę kończył i pawiciowe.